Dziś wyruszamy w drogę, by zmierzyć się z opowieścią starego kamerdynera, od lat w różnych wersjach obiegającą literaturę sensacyjną. Spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, czy okolice letniej siedziby prezydenta Mościckiego w Spale rzeczywiście kryją kredensowe srebra, do wybuchu wojny służące jednej z najpiękniejszych postaci drugiej Rzeczpospolitej.
Jego szwagier był, proszę pana, lokajem u prezydenta. I to i, i właśnie oni zakopywali to.
Korzystając z obecności specjalistycznego sprzętu, przeskanujemy najbliższe otoczenie gigantycznego niemieckiego bunkra kolejowego w Konewce, szukając tajemniczych sztolni, których istnienie sygnalizowały wcześniejsze badania robione metodą elektrooporową. Poza tym do historii Spały dopiszemy jeszcze jeden nieznany rozdział, opowiadający, jak to zimą tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku partyzanci z oddziału Zapory zjedli Bierutowi obiad.
To jakie plecaki miał i gdzie miał jakie pomieszczenie, to tam wędliny, kiełbasy, plecaki, co się dało.
Kamerdyner to był długo w Chciałbym po prostu, żeby, żeby ta, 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 ta nasza, bo myślę, że tu jest parę mini z okolicy, które warto, szczególnie jeśli chodzi o drugą wojnę światową. Bo tych pojazdów w piwnicy to jeszcze parę leży. Gdybym e, prowadził ewidencję.
Ignacemu Mościckiemu, prezydentowi R P w latach dwadzieścia sześć trzydzieści dziewięć, inicjatorowi dożynek w Spale. Trzeba powiedzieć, że miłość prezydenta do Spały była znacznie większa niż dożynki.
Tak, e, Spała w zasadzie, w zasadzie była dla prezydenta Mościckiego domem.
Domem.
On, on stąd wyjeżdżał do Warszawy, nie, nie, nie mieszkał w Warszawie.
Widziałem piękne takie...
Spała, powstała, rozkwitła dzięki niemu. Zresztą nie tylko Spała, bo i przyczynił się do remontu kościółka w Inowłodzu i budowy Domu Ludowego w Królowej Woli, więc na tym terenie dość aktywnie działał.
Właśnie.
Jadąc do Spały rozmawialiśmy o tym, jak niewiele w naszej zbiorowej pamięci zostało po tak złożonej i niezwykłej postaci, jaką był Ignacy Mościcki. Encyklopedyczna notka spięta dwiema datami. Datą urodzin w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym i śmierci w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym. Powierzchowna informacja o jego naukowych dziełach. Trzynastoletnia prezydentura zamknięta goryczą wojennego wygnania. I wiedzieliśmy, że tym razem nasze poszukiwania obok tych terenowych z sensacyjnym mottem będą miały znacznie głębsze poznawcze tło.
Z tymi palikami to słuchajcie, nic nie będzie, bo braknie na palików, zobaczycie.
Krzysiu, malutką taśmę i tu na razie.
Na razie nie kopiemy, yy, saperki nam nie będą potrzebne, są paliki, oznaczamy miejsca, gdzie, gdzie, gdzie jest jakiś sygnał.
Tak, w zasadzie pan Szymański już wszystko powiedział. Dwie grupy z wykrywaczami metali, żadnej ingerencji w głąb ziemi na razie. Później założymy już takie prawidłowe odkrywki archeologiczne.
To jest ta właśnie letnia siedziba prezydenta, prawda?
Tak, to jest pałac zbudowany przez cara Aleksandra trzeciego w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym czy szóstym roku, już w tej chwili dokładnie tak nie pamiętam. Natomiast po odzyskaniu przez Polskę niepodległości
I marszałek Piłsudski tutaj bywał.
dwa razy, dwa razy był Piłsudski i prezydent Wojciechowski, ale Spała roz, rozkwitła właśnie dzięki, dzięki Ignacemu Mościckiemu.
To było cudne, dyskretne letnie miejsce. No właśnie, dzisiaj gdybyśmy rozejrzeli się dookoła, szukając sylwety tego budynku, jej po prostu nie ma, są tylko fundamenty. Tu widać doskonale zarysy z dobrego kamienia.
Tu na schodach pałacu zarówno car przyjmował swoich gości, jak i prezydent Mościcki odbierał wieniec dożynkowy, bo on zapoczątkował tradycję dożynek spalskich.
Wyku... No i co się stało? W jakim momencie ten obiekt zniknął?
Obiekt zniknął już po, po zakończeniu wojny, po zakończeniu drugiej wojny światowej w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku został splądrowany.
Wyczytałem, że spalili go Sowieci.
Prawdopodobnie tak, został splądrowany i spalone zostało drewniane piętro. Parter był murowany i ten parter jeszcze długo stał, aż ktoś podjął decyzję i zawalono w zasadzie ściany do piwnic, do piwnic pałacu.
Gdyby wybrać z życiorysu Ignacego Mościckiego motywy najważniejsze, to niewątpliwie długi ich szereg otwiera ojczyzna. Ale jakże można być innym, kiedy rusza się w świat z niezwykle patriotycznego szlacheckiego gniazda? Kiedy ma się możliwość słuchać opowieści dziadka, powstańca listopadowego, kiedy przy rodzinnym stole ojciec i dwaj stryjowie wielokrotnie przeżywają wzlot i upadek powstania styczniowego. A potem sens życia tworzy wszystko to, co służy niepodległości. Na studiach chemicznych w Rydze bez wahania przyłącza się do socjalistów, mimo iż nie do końca zgadza się z ich klasyczną doktryną. Najważniejsze, że chcą walki o wolność natychmiast. Kiedy do więzień trafiają jego towarzysze, buduje bomby mające być odpowiedzią na przemoc. Potem musi uciekać i tułać się po świecie. Po Londynie szczęśliwą przystań znalazł w naukowym światku w szwajcarskim Fryburgu.
Tu nigdy nie były prowadzone badania archeologiczne na terenie parku w Spale wokół pałacu. Park będzie poddawany rewitalizacji, dlatego jest jakaś możliwość, powiedzmy, troszeczkę ingerencji w
No ale najważniejsze hasło to srebra Mościckiego, prawda?
srebra Mościckiego.
Widzę, że przyjechał już główny świadek, prawda, który ma nas naprowadzić na trop.
Tak. Pan Józef jest człowiekiem, który przynajmniej tak twierdzi, wie, w którym miejscu zakopane są srebra prezydenta Mościckiego.
Chodź.
Prezydent Mościcki wyjechał w dniu wybuchu wojny trzydziestego pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku ze Spały. drugiego września jego kamerdyner i ogrodnik zakopali zastawę srebra w parku, żeby nie wpadła w ręce Niemców. Żeby ją
A skąd pańska wiedza? Widział pan ten moment zakopywania?
Mój kuzyn prawdopodobnie był, no dalsza rodzina. Jego szwagier był, proszę pana, lokajem u prezydenta. I, to, i, i właśnie oni zakopywali to. to. I,
A potem kuzyn pokazał panu gdzie?
i nie pokazał, tylko mówi, że słuchaj, jest blisko stołówki i mówi, jest zasadzone drzewko. To proszę państwa, to jest sześćdziesiąt siedem lat. Nie ma grubszego drzewa, jak ta brzoza jest. I pod tą brzozą będziemy szukać. No.
No potem nie przyszło mu do głowy odkopać po latach?
Nie. On, wie pan, tak trzymał to w tajemnicy, tylko mnie co mówił.
Nie, to jest zabudowa zewnętrzna, to powinno być jeszcze taka szczelina i dopiero tam powinno być. Trzeba to podkopać się od tej strony tu. Tu na pewno są dwa otworki pod pańskim. O, jest otworek jest kolano. Tu się wkłada drut.
Nie sądzimy, że gdyby szczęście dopisało, przyjdzie nam otwierać skrzynię z jakimiś szczególnie wyrafinowanymi skarbami. Był bowiem Ignacy Mościcki człowiekiem nad wyraz skromnym. Niemal cały horyzont życiowy wypełniały mu praca i nauka. Zapisał w swoich pamiętnikach: Naukę pochłaniałem we Fryburgu z niesamowitą chciwością. Szesnastogodzinny dzień pracy nie należał do rzadkości. Ćwiczenia z fizyki, które normalnie rozłożone były na cały rok, odrabiałem w przeciągu dwóch miesięcy. U progu nowego dwudziestego stulecia odnalazł naukowe wyzwanie swego życia, jak to definiował elegancko, problem azotowy. A mówiąc językiem śmiertelników, produkcja nawozów sztucznych z saletry chilijskiej.
W międzyczasie koledzy podnieśli pokrywę, okazało się, że to jeden z odpływów kanalizacyjnych i zapewne wybiega dalej tam w kierunku tego zagłębienia terenu w dół ku temu bagienku. Takie są nasze rozczarowania i takie małe radości. Ale tu jest następna już płyta. Zapewne instalacji wodociągowej, jak porządnie zrobiona, prawie pancerna, na zawiasach, podnoszona do góry.
Lokomotywka nie będzie przeszkadzać radarowi?
Nie, to nie, nie, to są ekranowane anteny. To.
Tutaj konserwator nie zgodził się na nasze grzebanie, w związku z czym metodą nieniszczącą będziemy mogli zobaczyć, co tutaj w tych kondygnacjach niższych jest.
Tak, będziemy chcieli zobaczyć, czy mamy tu zachowane jakieś jeszcze fragmenty starych piwnic yy, i jednocześnie podziały mury fundamentowe w środku.
Ten y, georadar ma wiele y, cewek, czy to jest jedna cewka? Jak, jak to, jaka to jest konstrukcja tego urządzenia?
To jest, to są dwie anteny w środku, antena nadawcza i jedna antena odbiorcza. To są anteny ekranowane, czyli nie zbierają zakłóceń zewnętrznych.
I potem możemy oglądać to, co jest, czy takie wykresiki subtelne jak...
To będą, to będą wykresy, wykresy struktury, powiedzmy, taki obraz falowy gruntu. Dopiero później podczas można to obrabiać, interpretować.
Ale od razu? Tutaj?
Nie, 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 to, to niestety to jest dopiero, to jest inny etap, to jest znacznie bardziej proces taki.
To jest inny etap, tak? Ale już po przebiegu tych krzywych,
Po przebiegu już będzie się można zorientować, z czym mamy do czynienia.
to dla nas ważne. Przyjrzymy się pracy tego urządzenia.
Panie Wieśku, kabel. To kończymy?
Jedziemy do końca, do końca. Tam na pierwszy ten.
Na jaką głębokość skanuje to urządzenie?
Czyli w tej chwili go ustawiłem na, na głębokość trzech metrów, dlatego że wszystko spodziewam.
Tam na fundamenty nie powinny być głębi.
Tak, tak, chodzi fundamenty piwnice, to są powinny być dość płytko.
I pojawiają się teraz takie zygzaczki.
Takie, powiedzmy, takie zygzaki, takie, takie powiedzmy, nazwijmy to pikami, parabolkami, które są od pojedynczych elementów. To mogą być na razie pojedyncze kamienie, mogą być to fundamenty. Na razie jeszcze piwnicy nie, nie, nie widzimy.
Czyli mogła być niepodpiwniczona tamta część.
Nie, jedziemy bardzo blisko fundamentu, w związku z czym trudno jest podejrzewać, że tu akurat może być to wszystko pozawalane.
I już w tej chwili po tym przejściu można powiedzieć, warto, nie warto szukać.
No tutaj na pewno warto szukać, bo tutaj to naszym zadaniem jest od, odszukanie fund-, starych fundamentów i to jest powiedzmy dla archeologów bardzo ważne, jaki był układ.
A metale na przykład.
Czy metale to w przypadku, jeżeli trafimy na niego, to od niego powinno być bardzo silne odbicie i też będzie, że to będzie silne odbicie, będzie można powiedzieć, że to jest metal.
I też wiadomo, że coś jest. On zerwie włas.
Słuchaj, a delikatnie go teraz. Albo jeszcze raz go do dołu, jeszcze raz go do dołu. Zasuwa wodociągowa. Trzpienie zasuwy, nie ma główki.
Ale historyczna, bo z lat trzydziestych.
I to, tak, tak. Bo teraz takich skrzyniek do zasów nie ma. Takich.
Spójrzcie panowie, pancerna stal. pięć centymetrów.
Ciekawe po co taka potężna.
No w tamtych czasach widocznie stawiali na solidność, a nie na jakość.
Inaczej robić nie potrafili.
Potrafili wszystko robić w tamtych czasach.
Oczywiście.
Lepiej znacznie niż my.
Dzięki temu
Znaczy oprócz
Tylko inżynierowie po prostu szanowali tego odbiorcę tego produktu i wiedzieli, że to ma służyć całe lata, dziesiątki lat.
przetrwało. Tak.
I służyło.
Służyło.
siedemdziesiąt lat i nic się z tym nie dzieje.
Tak.
Solidność i piękno rzeczy zwykłych to bardzo pasuje do pokolenia inżynierów drugiej Rzeczpospolitej. A o Mościckim, podączas już prezydencie, na wielkich budowach Centralnego Okręgu Przemysłowego mówiono naczelny inżynier. Pojawiał się tak jak tu na budowie zakładów południowych w Stalowej Woli z drugim mężem opatrznościowym polskiego przemysłu, Eugeniuszem Kwiatkowskim. I nie miało to nic wspólnego z dygnitarską gospodarską wizytą. Spierał się z kolegami po fachu, doradzał, radował z sukcesów. Oczkiem w głowie były oczywiście zakłady azotowe w Tarnowie, które ciągle jako urzędująca głowa państwa budował. To jedyny chyba taki przypadek na świecie. Osada, w której powstawała fabryka, została nazwana na jego cześć Mościcami.
Praktycznie cały obrys budynku został zeskanowany. Co ciekawego.
Znaczy mam w tej chwili, na tym etapie możemy powiedzieć, że mamy, będziemy mieli zarys fundamentów wewnętrznych, czyli rozkład pomieszczeń.
Są jakieś piwnice?
Na pewno są zasypane zagłębienia. Tu w tej chwili tu, o, jeszcze nie natrafiliśmy na zachowaną piwnicę, czyli niejako plan, plan fundamentów.
Pojawiły się jakieś przedmioty charakterystyczne, skrzynie, metal.
Nie no, tutaj akurat w tym przypadku musiałbym rzeczywiście mieć dużo szczęścia i dokładnie trafić, prawda, na...
Srebra też nie widać. Srebra też nie widać.
Nie mam tego srebrnego koloru tu na monitorze, <laughs> dlatego jest to trudne do uchwycenia.
Dziękuję, nie przeszkadzamy. Jeszcze jeden pasek do zeskanowania, ale pewnie już wiele to w obrazie nie zmieni.
Dziękuję. Nie, nie, raczej, raczej, raczej w tej chwili już nie, nie, nie powinno zmieniać nic.
Na koniec wróciliśmy do tego miejsca, które pokazał starszy pan. Powiedz, jest coś z rzędu metali kolorowych?
Raczej żelazo.
Żelazo.
Żelazo, folia, takie rzeczy. Czy śmieci.
No ale tak to właśnie z poszukiwaniami bywa. Są wielkie nadzieje, jest rozpalona wyobraźnia, potem jest rzeczywistość. Mniej więcej w dziewięćdziesięciu dziewięciu przypadkach na sto wracamy z niczym, a raczej wracamy bogatsi o nowe wrażenia, o nowe miejsca i o nowe fragmenty historii.
Nie od dziś wiemy, że skarby mają naturę wielce kapryśną i ujawniają się wtedy, kiedy mają na to ochotę. Ale tutaj, w Spale, skarbem samym w sobie wydaje się być szczególna historyczna aura drugiej Rzeczpospolitej. I obcowanie z tym miejscem dostarczyło nam wielu szczególnych wzruszeń. Gdzieś w tle poszukiwań przewinęły się dostojne postaci, piękne powozy i automobile. Przeszły korowody dożynkowe i smukła, dostojna sylwetka najdłuższego użytkownika największej w Polsce leśniczówki.
A niech pan powie, czy nie dałoby się tego miejsca oczyścić, wyciąć tych wszystkich samosiejek, przecież one niszczą te fundamenty. Być może ktoś będzie miał pieniądze na odbudowę tego obiektu.
Mamy nadzieję, że ta nasza dzisiejsza akcja zwróci uwagę trochę na ten pałac. Są takie plany, żeby, żeby go w jakiś sposób zabezpieczyć.
No oczywiście trzeba by zabrać to, co to jest na wierzchu, tą dziwną kolejkę, która nijak się nie ma do prezydenta Mościckiego, postawić ją gdzie indziej. Też zabytek, ale innej klasy.
Faktycznie trzeba by było to przeprowadzić.
Korzystając z obecności w Spale specjalistycznego sprzętu, ruszamy z nim do odległej o kilka kilometrów miejscowości Konewka.
Instalację.
Mhm.
Bo na razie zobaczymy później jakieś postępy.
No tak, wnioski można wyciągać dopiero po.
Instalacjami, ale jeszcze w pierwszym
Dramatycznie inny od lirycznego ciepła prezydenckiego zacisza świat. Tu Niemcy, jakby chcąc betonową pieczęcią ukoronować swe zwycięstwo, rozpoczęli w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku budowę jednego z największych w Europie bunkrów kolejowych. Stąd dowódcy Wehrmachtu z pociągów sztabowych mieli dowodzić armiami ruszającymi na Sowietów. Ten obiekt nigdy nie odegrał żadnej wojennej roli. Kampanią na wschodzie wobec szybkich postępów wojny łatwiej było dowodzić z Wilczego Szańca w Prusach Wschodnich. Po ucieczce stąd Niemców wśród okolicznych mieszkańców długo kołatały się legendy o tym, że oprócz oficjalnej funkcji obiekt miał jeszcze inne, skryte bardzo głęboko. To oczywiście powód do włączenia georadaru.
Po godzinie pracy urządzenie wskazuje dwa miejsca, gdzie warto wbić łopaty. Ale to już zadanie na inną wyprawę. Na razie wracamy do Spały.
I tak oto najwyższy scenograf zadbał o odpowiednią oprawę dla tej opowieści, bowiem dzieje się ona w roku czterdziestym szóstym, na samym początku tego roku. To jest taka historia, której w Spale nikt chyba dzisiaj nie pamięta, a która w annałach tego miasta powinna być zapisana. Tą historię można by zatytułować tak: Jak Gitarka, ten młody, wtedy siedemnastoletni chłopak, zjadł obiad Bierutowi. <laughs> To był wielki rajd zaporczyków, prawda?
Tak, tak, przeszliśmy Wisłę i poszliśmy w takie tereny, dla mnie to nie bardzo znane, bo <laughs> tych okolic nie bardzo znałem, ale po wielu dniach i nocach marszu dobili żeśmy do miejscowości.
Przeszliście Wisłę.
Duże hangary, nie hangary, budynki takie. Mówię, chłopcy, co to jest? Pytamy się. Mówią, że Spała. Miała odbyć się tam wielka uroczystość na otwarcie tego ośrodka. Zajęli żeśmy te budynki, wielkie sale, zastawione były stołami.
Smakołyki.
Tak, chłopcy wygłodniali po takich marszach ciężkich. Baby z początku broniły, potem jak się dowiedziały, że to oddział partyzancki, to jedna z tych kucharek do zapory podskoczyła i do babów krzyczy: o Boże, kochany, to chyba nasz Hubal wstał z grobu i tu, bo podobny był zapora. No chłopaki kochane, siadajcie i jedzcie, co się da. Resztę zapora rozkazał tym kucharkom pobrać se to wszystko do domu, co wam potrzeba, albo my będziemy niszczyć. No i pomalutku odmarsz.
To była ta przyjemniejsza część tej eskapady, ale potem zaczęła się część dramatyczna. Nie bardzo wiedzieliście, co was czeka.
Tak. E, no po tej Spale już U B tam się szum straszny zrobił, szum no, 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 na całe okolice, w nocy oddział, zrujnowali wszystko, zjedli tego. No i U B przecież E, rozkaz chyba, kupę wojska tam rzucili, e, żeby gonić pościg tych ludzi, co tam byli, obstawili drogi. W lasach żeśmy przycupnęli cichutko, także ślad żeśmy pomalutku za sobą zaczęli.
Aż znaleźliście się w takiej sytuacji. Oto rzeka Pilica, prawda? Wygina się w ten sposób.
Tak,
Tu biegnie szosa, tu weszli zaporczycy.
e, tak, to był prom. I ten prom stał po drugiej stronie rzeki. Rzeka szeroka, my w tym półkolu, za nami na szosie samochody, już ubowcy nas macają. Chłopaki znaleźli w krzaczkach łódkę. To popłynie teraz, krzyczą. Ta ma mała łódeczka, no to najlżejszy, krzyczą gitarka. Na mnie, po, na mnie popadł mały chłopak tego.
Siedemnastolatek, najmłodszy partyzant.
I zapora mówi, a lina od tego promu z tamtego brzegu była, na ten brzeg lina stalowa i na tym brzegu była zamontowana do jakichś kołków, palów, ja się na tym nie znam.
Tak.
E, I zapora krzyczy gitarka. Łap się tej liny, wskakuj w te czółenko i ciąg się na tamtę stronę. I złapałem się tej liny i ręce mokre, to stalowa lina, to od razu mi przymarzły ręce.
Boże.
Nie mogłem się, ale złapałem się i mówi, ciąg się szybko. I wklęczę w tej łódeczce, bo siadać nie można było, bo ona była lekko dziurawa i już woda się nabierała. Przy promie było trochę lodu, troszkę grubiej już było. Czółenko uderzyło w ten lód i poszło na dno. A ja już na tym lodzie jakoś żem się tych kołków tam złapał, bo tam paliki, kołki jakieś. No i wygrzebałem się. I już nie, pa nie patrzałem na ręce, na nic.
Na górce chata przewoźnika pewnie.
Ten przewoźnik mówi, panie, nie ruszymy. Ja mówię, no jak nie? Nie ruszy prom, dlatego że prom jest dookoła e, cienko warstwo, to cienko, ale jest obmarznięty dookoła i do brzegu przymarznięty.
Przymarznięty.
Mówi, trzeba ludzi to odrąbać. Poleciałem znowu i ludzi nazbierałem. Szpadle, łopaty te złapali, przylecieli i, i raz dwa obdziabali. Tam chłopcy już, Boże, skupieni w kubkę czekają.
No tak.
Jak to skoczyło na ten prom wszystko. Boże kochany, ja stoję. I zapora jak zeskoczył na drugim brzegu, ja stałem, złapał mnie <laughs> za łeb, jak to się mówi, i krzyczy do mnie, Gitarka mówi, ty sam nie wiesz, coś ty zrobił. Ja mówię, wiem, no ręce mam mokre i, i spodnie do pół <laughs> jestem mokry i zmarznięte, mówię, bo ręce mnie bolą, to to wiem. Ty żeś wielkie sprawę zrobił, masz u mnie wielką zasługę i odznaczenie będziesz miał.
Zwykle w takim miejscu opowieści pada pytanie, co było dalej? Tak jak Gitarka uratował nad Pilicą oddział, tak komendant Zapora postanowił uchronić młodego chłopca od losu partyzantów straceńców. Kazał mu się ujawnić, iść do szkoły oficerskiej, bo tacy oficerowie będą Polsce potrzebni. Tam jednak dopadły go długie ręce wojskowej bezpieki, a wyrok brzmiał siedem lat. I jeszcze krótko o naszych zamiarach. Wracamy na Podlasie tropem pewnej mapki, którą umierający oficer generała Kleeberga pozostawił młodemu chłopcu leżącemu na sąsiednim łóżku w prowincjonalnym szpitalu. Ku czemu nas ta mapka zawiedzie? Z pewnością tę przygodę przeżyjemy razem. Do zobaczenia.